Cześć kochani, chodźcie ze mną, o Jezu, do ogrodu. Niedziela, na razie pięknie słonecznie. Jest jeszcze coś przed 8. Muszę iść po szczypiorek, po rzodkiewkę. Ogarniemy, jak tam sytuacja się kształtuje. Co tam u was? Może dzisiaj też będzie ładny dzień, chociaż zapowiadają deszcze. Wczoraj też tak mówili, ale było przyjemnie. I powiem wam, że się chyba troszeczkę peliłam. No i tu nam sałata nieźle rośnie. Uwaga, pokażę wam. To jest chyba taka sałata, że wiecie, że od razu chyba się je, nie? A nie, że główka wyrasta, tak mi się wydaje. Dobra, tu mamy... Co to jest? No mów szybko. Koperek, fasolka, młody groszek, kalarypka. Tu jesteś, rzodkiewka. Tu jesteś. <laughs> Dorwę cię? No pewnie, że cię dorwę. Nie ma innej opcji. Jakie ładne rzodkiewy, nie? Będzie na surówkę. Oj, robaczek, taki mały, czerwieniutki. Gdzie ty jesteś? Tu. Dobra, jeszcze chcę. Myślę, czy jeszcze chcę. Może jeszcze jedną taką większą. Uuu, dobra. Dalej, co tu mamy? Tu rosną słoneczniki. Jezu, ja... Chodźcie tu. Zoomuj się. Ja uwielbiam słoneczniki. Uwielbiam słonecznik. Tak siedzieć i łuskać. Uwielbiam. Tu piękne buraczki. Odpukać. Rosną. Szpinak. Już jest końcówka jego. Muszę chyba sobie tą ostatnią partię zamrozić. Czosnek, cebulki. A tu? Widzicie to? Czy wy to widzicie? Same truskawki. Same truskawy. Patrzcie. I tu, i tu. Same truskawki. A tam jeszcze ziemniaczki. Same truskawki. Jak <clears throat> będą ładne, to będziemy robić koktajle.
Będziemy w końcu jeść, bo w tamtym roku były takie słabe te truskawki, że masakra. Idę po ten szczypiorek, czekajcie. A u nas wiadomo, jak co niedziela, co będzie na śniadanie? Jajka i kiełbaska. Dla mnie jajeczka. Jeszcze mam tą sałatkę gyros, bo zrobiłam, oczywiście, że zrobiłam wczoraj. To są te może moje warzywka na sałatę. Dzisiaj będą frytki, kotlety, sałatka, w sensie surówka z sałaty lodowej i dla mnie kotlety sojowe. Czy to nieładnie wygląda? Kolorowo, pięknie. Zaraz dorzucam sałatę. Tak kroję sałatę. <laughs> Norma, żeby było szybciej. I do tego będzie szczypiorek i sos będzie z jogurtu naturalnego, sól, pieprz, czosnek granulowany, może trochę ziół prowansalskich. I to wszystko wymieszam tu. <clears throat> Przepraszam, ale na sam koniec, jak już będę podawała do obiadu. To jest dobre. Posterunku. Spytaj się Rydera. Zadzwoń do Rydera. Telefon. Telefon, tak jest. I Ryder. Zadzwoń, no. Spytaj się, halo, Ryder.
A nie.
Ile jest psów na posterunku?
I, S,
Do pomocy ile jest psów?
U,
1,
Ten, dwa,
2. I chyba więcej nie ma. Czyli mamy 2 psy, tak?
no,
Okej, powiedz.
Okej, papa.
Pa, pa.
I sushi.
Na chwilę tylko włączyłam kamerę, ponieważ jesteśmy przed oglądaniem długiej bajki, prawda? Dzisiaj co niedzielę nie ma praktycznie w ogóle bajek do południa.
A ja mam koko i tutu.
Tak, tak, mamy popcorn i mamy picie, ja mam jeszcze kawę i będziemy oglądać dzisiaj długą bajkę.
No.
I będę ten popcorn jadła, a kamera jest z tej strony, a nie na łóżko, bo łóżko jest rozwalone, nie jest pościelone, nie chce mi się dzisiaj ścielić łóżka, trudno życie. Młoda dzisiaj nie miała w ogóle drzemki, także koło godziny 18 ją już położę. Po 18 podejrzewam, że będzie już spała, a ja w tym czasie zrobię trening. I powiem Wam tak, nie jest źle. To, że nie zrobiłam treningu ani w piątek, tak.
A ja mam koko.
To, że nie zrobiłam treningu ani w piątek, ani w sobotę, to nic nie znaczy, ponieważ trenowałam 5 dni z rzędu. I dzisiaj ten popcorn, ej.
Tu.
I dzisiaj ten trening na pewno wykonam. Ale czy to jest coś złego, że ćwiczyłam 5 dni, a nie 6? Nie.
Nie, ponieważ moje treningi, które wykonywałam w tym tygodniu, były intensywne. Nie robiłam żadnego targetu pośladki, brzuch i w ogóle, czy takie wiecie, tylko żeby, dobra, nie, że tylko leżeć.
Hanna.
Ale wiecie, o co chodzi, to były takie treningi, gdzie naprawdę się bardzo dużo spalało i się pociło. Także wydaje mi się, że tydzień, jeżeli chodzi o ćwiczenia, jest zaliczony jak na plus.
Ja jestem tutaj mamy.
Tak.
Ja tutaj.
Także wydaje mi się, że to nic się nie stało, że po prostu nie poćwiczyłam ani w piątek, ani w sobotę. Dzisiaj to nadrobię i dzisiaj zacznę i podejrzewam, że znowu w piątek będę miała kryzys, albo i nie.
Tutaj mamy już.
I poćwiczę 6 dni i będę odpoczywała.
Puszkikę.
Nie, coś ty!
Nie, ja mamy już i nie już.
Aha. No, także ja będę odpoczywała w sobotę albo w piątek, albo w piątek i sobotę.
Okej.
Mało ważne. Ważne, że ćwiczę regularnie, mimo tego, że mam 2 dni.
Susu.
Słucham?
Susu.
Dobra, jestem. Słuchajcie, także wydaje mi się, że jest całkiem pozytywnie, bo w życiu bym kiedyś nie pomyślała, że będę trenowała ponad miesiąc, to jest raz, a dwa. Jestem dumna z tego, że pomimo tych 2 dni przerwy, ja wiem, że ten dzisiaj trening wykonam. Także brawa dla mnie, jestem mega zadowolona z tego powodu i nie mam czego się bać, że te 2 dni, Jezu, nie wiem, że nie będzie mi się chciało, nie, bo ja wiem, że mi się chce. Po prostu, że mi się chce i będę to gadała non-stop cały czas. Wszystko się da, wszystko jest możliwe, tylko trzeba chcieć. Ach, mi gorąco, matko. No, także nie przedłużam, zabieramy się za oglądanie jakiejś bajki. Epoka Lodowcowa 2?
No.
No. Także oglądamy Epokę. Podejrzewam, że w połowie już jej się znudzi i będziemy skakać na łóżku i w ogóle, ale jest luz. Tak mi się podoba, dzisiaj jesteś...
Ja mamy kikę.
Dobrze! Dzisiaj jesteśmy bez męża, bez taty, bo tata dzisiaj pracuje. Tak. I też tak bywa, że musi pracować. I jesteśmy same, ale jest okej. Tylko żebym miała trochę tych włosów potem, nie? Jeszcze na głowie.
Okej.
No, <laughs> dzięki. Dobra, idę szukać w filmu, chciałam powiedzieć. No, filmu, bajki i będziemy jeść popcorn. <laughs> Słuchajcie, przebrałam się, zmyłam makijaż, najpierw mówię, a zostawię sobie rzęsy, żeby wyglądać ładnie. A potem Sylwia, serio, po ćwiczeniach ładnie? Nie ma mowy. Zmyłam wszystko także. Idę ćwiczyć, potem może się pokażę, jak wyglądam po, bo dzisiaj będzie slim fit. Po ćwiczeniach idę montować, zgrywać film i Wam dzisiaj pokażę vloga. Dzisiaj vlog będzie. Udało się. Krótki, ale będzie. Pa, do jutra.
Jak to mówi Ewka, już po krzyku zrobiłam. Slim fit. Teraz ty. Możesz. Jesteś silna, możesz więcej niż myślisz. Możesz więcej niż twoja głowa to ci mówi. Możesz wiele. Tylko musisz chcieć. Bierz matę i ćwicz. Ruszaj się. Jedź rowerem. Bierz maskę i jedź. Po prostu zrób coś dla siebie. Do jutra.